Dla nas dużą przygodą w tym włoskim klimacie będzie spotkanie z baśnikiem, panem od ponad 1000 piosenek, tak chyba trzeba powiedzieć, tropicielem śladów Goethego. I to on w jednej osobie.
Jacek Cygan razem z nami. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, witam serdecznie w tym duchowym klimacie włoskim. I powiem tak, że czekałem na tę książkę bardzo długo, no i na to spotkanie u was.
To panie Jacku, zanim za moment dosłownie o tej książce, czy pan także kąpał się w takim zimnym morzu, będąc na Sycylii, bo pan Włochy zjeździł wzdłuż i wszerz?
W zimnym morzu to trzeba szukać na Sycylii takiego, ale kąpałem się w Ligurii, bo słyszałem, że pan jedzie do Cinque Terre,
Dziewczyny znalazły <laughs> w tamtych rejonach. A.
Tak.
to akurat będzie takie samo, jak ja miałem w kwietniu w Ligurii.
No, mówimy o Italii, o Włoszech. Wszyscy chyba się rozkochujemy od wielu, wielu lat w tej krainie, a pan śladami Goethego 20 lat temu wyruszył. Co panu strzeliło do głowy? Jaki proces w głowie zaszedł, że pan powiedział do swojej żony: kochanie, a może byśmy przez 20 lat podróżowali <laughs> tam, dokąd pojechał Goethe?
Ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest zbyt normalne. <laughs> I to wszystko było tak, że trafiłem w Weimarze do Muzeum Goethego, do domu, gdzie on mieszkał, Goethe Wohnhaus. I zobaczyłem, że tam są jakieś oszałamiające pamiątki z Włoch. Ja jeszcze nie wiedziałem wtedy, że Goethe napisał książkę Italienische Reise, czyli Podróż włoska. I stały tam cudowne Junony, tak, meduza tak piękna, że ja takiej nie znalazłem we Włoszech, a szukam również. Ryciny, nie mówiąc oczywiście o dwóch tonach kamieni z lawy, z Etny i z Wezuwiusza, bo Goethe był mineralogiem zupełnie zakręconym na tym punkcie. I wtedy trafiłem na tę książkę również po polsku, wydaną w 80 roku. Pochłonąłem ją i pomyślałem sobie, co za facet, przecież on tak czuje Włochy jak ja. I postanowiłem jechać jego śladem. I zajęło nam to trochę czasu, ponieważ Goethe jechał przez 2 lata, dyliżansem naturalnie, bo nie było przecież samochodów, ani kolei, ani elektryczności, ani fotografii. Jechał, ponieważ książę zafundował mu tę podróż, bo książę mu płacił w Weimarze.
A nam książę nie płacił, więc <laughs> wyrywaliśmy tu tydzień, tu 3 dni, żeby...
No właśnie na przykład zrobić takie zdjęcie gondolierowi, który sobie zasypia, i z tej książki dowiedziałam się, że jak ktoś nie ma przy sobie tomiku Ambulanca po włosku, tomiku wierszy napisanego przez Jacka Cygana, to raczej nie ma szans, żeby zaparkować gdzieś w sensownym miejscu w Wenecji. Albo na przykład, że dzięki tej książce dowiedziałam się, że w Bolonii można autem po schodach jeździć.
Tak.
O, takie triki sprzedaje Jacek Cygan.
Nie, to były autentyczne fakty, ale moi drodzy, to, że na Piazzale Roma w Wenecji nie mogłem znaleźć miejsca do parkowania i w końcu zdenerwowany krzyknąłem do takiego faceta w białej budce na drugim piętrze, to ja piszę wiersze o Wenecji, a ty mówisz, że nie masz miejsca dla mnie? On mówi, piszesz wiersze o Wenecji? Masz tomik? I dałem mu tomik, ambulanca. Wtedy on przestawił swój samochód, kazał mi tam postawić swój, tylko kluczyki położyć na siedzeniu. I kiedy chciałem mu podziękować, bo wychodziliśmy z bagażami, on nie widział świata, tylko czytał wiersze. Słuchajcie, Wenecji parkingowy pochłonięty poezją. To tylko się może wydarzyć we Włoszech.
Słuchajcie, ale to jest też piękna historia. Na zdjęciach widzieliśmy sery, karczochy, czyli wszystko to, z czym Włochy nam się kojarzą. Natomiast z tej książki dowiaduję się, że Goethe bardzo mało jedzeniu czasu poświęcał. Jeżeli, nie zrażajcie się tym, bo w tej książce znajdziecie fenomenalne adresy, pod które warto iść, bo są sprawdzone, a pod jednym z nich możecie szukać białego talerzyka z podpisem Jacek Cygan. Byłem tu, no to już w cudzysłowie.
Nie możemy wszystkiego zdradzać. Tak rzeczywiście było w Vicenzy, gdzie Goethe pojechał dla wielkiego architekta Andrea Palladio. Ale ja muszę powiedzieć tak, że w pewnych miejscach, jak Ferrara, czy Vicenza, czy Cento, ja by w ogóle w życiu nie był. Bo zawsze się gna do Florencji, Wenecja, Florencja, Rzym. Ale dzięki Goethemu tam byłem, bo on tam miał powody pojechać. Na przykład pojechał do Ferrary dla wielkiego poety renesansowego, który się nazywał Torquato Tasso. Dlatego, że był w takiej samej sytuacji jak ten poeta, gdyż służył księciu, był na jego dworze, książę go utrzymywał i książę tamtego wsadził na 7 lat do więzienia, do piwnicy.
No tak.
Panie Jacku, Goethe nam się kojarzy przede wszystkim z Faustem, przede wszystkim z cierpieniami młodego Wertera. To jest facet, który ponoć na łożu śmierci powiedział więcej światła. A tutaj nagle, nagle Włochy, nagle Italia. I pan śladami tego Goethego jedzie do Werony, jedzie właśnie do Rzymu, na Sycylię, wszędzie pan jedzie ze swoją małżonką. Ja chciałbym o żonę zapytać. Czy ona się temu tak totalnie poddała, czy ona wybierała swoje ścieżki?
Nie no, Żona jest częścią mnie, więc nie miała wyjścia.
O.
<laughs> Ale mówiąc zupełnie szczerze, to jest nasza wspólna pasja. Żona pierwsza przeczytała tę książkę Podróż włoska Goethego. Ale jeżeli mówimy o tej książce, to ja też postrzegałem Goethego tak jak większość dzisiaj, że to jest bardzo spiżowy mąż, wielki poeta, czasami nudny.
No właśnie.
A tymczasem w tej książce okazuje się, że to był fantastyczny człowiek, który pojechał do Włoch nie tylko dlatego, że chciał coś zobaczyć, ale uznał, że po 10 latach przebywania na dworze w Weimarze ma chorą duszę.
Mm.
I na końcu pisze tak, kiedy już ma prawie 80 lat, w rozmowie ze swoim sekretarzem Eckermanem mówi: w Rzymie zrozumiałem, kim jest człowiek. Przeżyłem potem wiele rzeczy, ale nigdy nie byłem tak radosny jak we Włoszech. I to jest cudowne, bo ja mam coś absolutnie podobnego.
Chciałbym jeszcze dopytać o tytuł, bo Ciao Goethe, ciao, to jak się jesteśmy we Włoszech, no to jest to bardzo takie serdeczne. Goethe nam się kojarzy z kimś takim bardzo monumentalnym, takim ciężkim. A pan do niego mówi Ciao Goethe.
Wiecie Państwo, ja przyjaźniliśmy się z żoną, z Igorem Mitorajem. I raz z Igorem w Pietrasanta, gdzie on mieszka, weszliśmy do restauracji i Igor się przywitał z przepiękną Włoszką, taka współczesna Monica Vitti. I pocałował ją w policzek i powiedział do niej: ciao, Bella.
Mm.
I ja pomyślałem sobie, że to ciao mówi się do osób bliskich, nie mówi się do obcych. Ciao Roberto, ciao Giulia.
Mhm.
I przyszło mi do głowy, że to ciao Goethe to jest takie powiedzenie do kogoś, z kim się tę podróż odbyło. Do osoby bliskiej. Goethe stał mi się bliski.
Panie Jacku, powiem tak. Książka ta jest książką wymagającą czasu. Mimo że pochłonęłam ją błyskiem, ale co chwilę robiłam przystanki na to, żeby zajrzeć i poczytać o tym obrazie, zobaczyć, jak wygląda ten rysunek, o którym mówi Goethe i pisze Cygan. Jak brzmi ta piosenka, a czy po francusku brzmi naprawdę dokładnie tak samo jak po angielsku? I okazało się, że ciągle robię sobie sama dygresję.
Ja przepraszam, że ta książka jest być może taka długa, ale <laughs> nie, ale chcę powiedzieć tak, że kiedyś na wieczorze autorskim w Łodzi, kiedy promowałem swoje opowiadania, Przeznaczenie traf przypadek, jedna pani powiedziała: co pan to pisze, ja w jedną noc to połknęłam, niech pan napisze jakieś 400 stron.
Multimedialna. No.
No to ja napisałem
No to jest 400 i jeszcze
To jest.
prawie.
jak sobie sami dołożycie przystanki w poszukiwaniu tej wiedzy przeogromnej, to naprawdę.
Ale wiecie, kochani, jest taka historia, że Goethe napisał kiedyś list do hrabiego i ten list wyszedł mu bardzo obszerny. I na końcu dodał tak: szanowny panie hrabio, przepraszam, że ten list jest taki długi, Chciałem go skrócić, ale zabrakło mi czasu.
<laughs> Słuchajcie, jeszcze wam powiem jedną rzecz. Ja wiem, że można bez końca o tej książce, bo ona też jest trochę z miłości, nie tylko do Włoch, ale z miłości i tamte listy i w ogóle.
Nie można zdradzać wszystkiego. Ja tak na sam koniec, panie Jacku, chciałem zapytać jedno zdanie, które miejsce dla pana we Włoszech jest ulubione? Ma pan jakieś specjalne wspomnienie z tym miejscem?
Moim ukochanym miejscem jest Rzym, absolutnie ukochanym miastem. I w Rzymie jest taka rzeźba Mitoraja Dea Roma, bogini Rzymu. Sześciometrowa twarz z trawertynu, spływa po niej woda, a przynajmniej spływała, bo ostatnio są jakieś tam kłopoty. Jak to ja mówię, z odprowadzeniem łez.
O,
Ale generalnie Rzym jest moim miejscem ukochanym, tak samo zresztą jak Goethego. Ja powiem tak, jeżeli państwo odczujecie, że macie chorą duszę, bierzcie tę moją <laughs> książkę, jedźcie do Włoch i gwarantuję, że to was uleczy.
no tak.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.